Witam w moim nowym filmiku. Dzisiaj podamy kilka ciekawostek o Hinacie.
Pomimo małego czasu występu Hinaty w anime w porównaniu do pozostałych członków jednostki Konohy, Hinata jest popularna w ankietach dotyczących najpopularniejszych postaci w Naruto, często mieszcząc się w pierwszej dziesiątce.
Imię Hinata oznacza słoneczne miejsce. Może być napisane dokładnie tymi samymi kanji, co jej nazwisko, Hyuga.
Pomimo że nie jest główną bohaterką serii, w czasie wywiadu w 2010 roku Kishimoto stwierdził, że Hinata staje się lepszą heroiną od Sakury.
To zostaje przedłużone w omeku odcinka 165, gdzie Sakura oskarża Hinatę o próbę stania się większą bohaterką niż ona z powodu niezwykłej popularności, co Sakura błędnie odebrała.
Jej ulubionym jedzeniem są zensai i cynamonowe rolki. Nie lubi natomiast krabów i krewetek.
Hinata chce rewanżu z jej kuzynem Nejim, który będzie oglądał jej ojciec, Hiashi.
Ukończyła 33 oficjalne misje, w sumie 10 rangi D, 14 rangi C, 8 rangi B, 1 rangi A, 0 rangi S.
Ulubionym wyrażeniem Hinaty jest pewność siebie.
Jest grywalną postacią w większości gier wideo o Naruto. W późniejszych grach serii Clash of Ninja jest również grywalną w przebudzonej formie.
Przebudzona Hinata ma osobowość podobną do Nejiego. Podczas egzaminu na Chunina jest arogancka, a jej przeciwnikom ciężko jest ją pokonać.
Hobby Hinaty to prasowanie kwiatów.